Posłuchajcie sobie wypowiedzi Jana Pawła drugiego wielokrotnie. Po raz pierwszy się spotkałem z Janem Pawłem drugim właśnie w Kaliszu. Nie byłem ani wielkim mistrzem, ani prezydentem drugiej R P. Poproszono mnie na to spotkanie. Trzykrotnie się widziałem. Ja byłem pod wrażeniem. Dlaczego ze mną? Ksiądz proboszcz Kościoła Świętego Józefa, już dawno nie żyje, przyjechał do mnie do domu, bo wówczas mieszkałem w Kaliszu i poprosił mnie, że Jan Paweł drugi chce ze mną rozmawiać. Proszę Państwa, trzykrotne spotkanie miałem. Ostatnie było w Morskim Oku i pamiętacie Państwo, że był problem, bo papież Jan Paweł drugi ochronę wygonił, bo za blisko była. Tam spędziliśmy, po raz ostatni się widziałem i Jan Paweł drugi powiedział: na Panu będą spoczywać odpowiedzialności państwa polskiego i Europy. Szanowni Państwo, nie wiedziałem, jak się mam zachować. Ale to powiedział Ojciec Święty. Ja idę drogą, którą mi wskazał i idziemy trzecią drogą Andrzeja Leppera, proszę Państwa.